Pierwsze pomidory już w tunelu. Tylko gdzieś jakieś liście połamane, bo dosyć, dosyć wysokie były, ja je sadziłem około trzydziestu centymetrów w głąb. Podczas transportu niektóre liście mi się pourywały po prostu. Tam się wierzchołek urwał, ale go moczę tam w tej buteleczce, może się, może to się przyjmie, może to się przyjmie. Tamte dwa poległy, ślimaki je chyba zaatakowały. No jest, jeszcze mam ponad dwadzieścia, dwadzieścia chyba dwie sztuki. Jeszcze do tego nowego tunelu. Także biorę się zaraz za wysadzanie następnych. Ogórki już tu powychodziły, u góry też. Tam pod baldachimem. W nowym tunelu. On jest mniejszy o pół metra bodajże od tamtego, który miałem wcześniej, dlatego tutaj tak biedniej będzie tych pomidorów. Na razie dziewięć sztuk. No jeszcze miejsce na dwa. No dwa jeszcze może wejdą. Tu gdzieś pomiędzy może jeszcze jakaś papryka wejdzie. No mniejszy jest ten tunelik. No ale cóż. No. Damy radę i z takim małym tunelem. Na razie tyle wsadziłem, bo reszta rozsady i pomidorów, którą mam, jest dosyć jeszcze mała, także poczekam z nią. Niech, niech po prostu trochę podrośnie jeszcze tam w tym baldachimie. A tutaj mam jeszcze te papryki moje, bardzo, bardzo ładne rozsady. Już kwiaty zaczynają powoli. Tu już są kwiaty. Tam jeszcze mam dwie. No tu już wsadziłem dwie papryki. To są e, chili, tajskie chili. To jest trochę, jedna chyba jest tabasco, czy dwie tabasco. Jalapeno. I reszta to są słodkie. Tu mam jeszcze jakąś paprykę też. No i tu są takie bidne te pomidory, no także zostawię jeszcze tydzień, może dwa. Niech sobie tutaj pod, podrosną trochę, żeby tam po prostu, żeby tam większe te sadzonki wsadzić niż takie małe. Dobra, zbieram to, bo się ściemnia.
Pierwsze ogórki już trochę
Poszły w ziemię dziewięćdziesiąt siedem sztuk. Już takie wyrośnięte sadzonki, one mają dwadzieścia pięć dni, bo sadziłem pierwszego maja. Nowy tunel. Ślimaki mi zjadły. Czyli zjadły po... Zjadły te szczytowe wierzchołki. <coughs> Tutaj tego wierzchołka zjadły. Tu, ale zostawiłem te krzaki, bo puszczę pędy boczne jako pęd główny. Tu tak samo. Teraz dopiero porozsypywałem te granu, ten granulat. Jeszcze mam parę sadzonek do wysadzenia tutaj. I w tym tunelu tak samo. Dwa krzaki zostały. Mamy termometr ogólnie. Przyszedłem rano, rano. O trzynastej było czterdzieści stopni. I te dwa tak samo. Tego to widać, że on żyje. O, tutaj go nadgryzły. Poczekam. Jak się uda, to yy, do sznurka doczep, doczepić. No, do, dowiązać do sznurka, żeby rosło dalej, to zostawię, jak nie, to tak samo puszczam ten pęd boczny i tamten tak samo. No i ten tego, ale tego co odgryzło, zostało to. Także wsadziłem wodę, może puści korzenie. Tutaj tego też zjadło, tu jest nowy wsadzony. No i powoli, no powoli rośnie. No tutaj już mamy paprykę. Tu tak samo już zawiązany. Tutaj tak samo kwiaty już są. Także może coś w tym roku, jak te ślimaki zastopują, to może będzie szybciej trochę niż w innych latach. A z tymi ogórkami chyba to trochę poszalałem, bo jeszcze mi tyle zostało. Jeszcze papryki i parę pomidorów. Czekam, aż trochę większe się sadzonki zrobią. Ogórki pójdą do tamtego tunelu. Czy tunelu, do tej, do tej nadstawki paletowej, do tej grządki przykrytej tym tunelem. Tu trochę dzisiaj przekopałem, poplewiłem. Myślę, że dwa jedną tu spokojnie, bo ta grządka jest chyba trochę dłuższa niż tamta. Niż ta. No tak mi się wydaje, że jest dłuższa, spokojnie tam wejdą te ogórki. A jak coś, to ogórki upcham jeszcze tu, a pomidory zostawię w doniczkach i popostawię tam po kątach, także nie ma problemu. Jest miejsca dużo. No i co jeszcze chciałem powiedzieć. Poszedłem wyrzucić śmieci. Patrzę pod kontenerem, co leży. Już druga w tym tygodniu. Nie wiem, czy te ludzie są naprawdę tacy bogaci. Już druga kosiarka znaleziona pod kontenerem w tym tygodniu. Ktoś ją rozebrał, nie wiem czemu. Coś, coś jest niesprawne, no. Nie wiem co. Tą, którą używam, tą pchaną taką na wózku, tak samo ją znalazłem pod kontenerem. Ona była zatarta, naprawiłem ją.
Podkaszarkę elektryczną też znalazłem pod tym, pod kontenerem. Rozebrałem silnik elektryczny, bo się zakleił. Ktoś po prostu trochę przegrzał i tym lakierem z izolacji się zakleił silnik. Wyczyściłem, chodzi do dzisiaj dnia. Także nie, mi by było szkoda to wyrzucić na śmietnik. No tylko dlatego, że może potrafię takie rzeczy naprawiać, tak? No bo taka kosiarka to kosztuje tyle, a może nawet więcej, co ten tunel. Także wolałem kupić tunel niż kosiarkę, którą de facto mam jedną pchaną i elektryczną podkaszarkę, no i drugą taką. Może się coś z tego zrobi, no, zobaczymy. I takie rzeczy ludzie wyrzucają na śmietnik. Tu wina jest chyba tłumika, bo jest odkręcony na jednej śrubie się trzyma, ale nie o tym ten film. Doniczki już umyte, bo już prawie, prawie, no już dziewięćdziesiąt dziewięć procent warzyw wysiane, zostało mi jeszcze paręnaście sztuk ogórka, które czekam aż trochę podrośnie, zaraz zobaczymy. Ja doniczki myję na działce z racji tej, że posiadam taki oto piec. Z tego popiołu zaraz będę robił nawóz. dwadzieścia, dwadzieścia deko, dwieście gramów popiołu na pięć litrów wody i to ma się podobno dwadzieścia cztery godziny moczyć i później to się rozcieńcza sto mililitrów tego roztworu na litr wody. Zobaczymy. Pod ogórki to jest do podlewania. Tak słyszałem, ale nie stosowałem. Teraz będę miał okazję. Ogórki tutaj już wysiane, przykryte pod folią. Tutaj w tunelu też już prawie wszystko. No tu dużo mniej jest niż w tamtym tunelu, który był. Tu jeszcze planuję ogórki posiać, bo mam na tyle. Tutaj w tym starym tunelu i tej grządce tu też parę yy, ogórków jeszcze, no ale czekam, żeby ten liść właściwy chociaż wyszedł. Tyle jest. Tu jeszcze parę sztuk wejdzie. No tu planuję jeszcze jakieś doniczki yy, z pomidorami, bo jeszcze z wilku będę z wilku będę sadził, znaczy robił rozsadę pomidora, bo jeszcze znajomemu muszę parę sztuk podrzucić. W tym roku nie ma jakoś dużo pomidorów. Wilki już są, nawet są już Nawet są już pierwsze owoce. Nie wiem, czy tam coś widać, czy nie widać. Papryka to już jest. To jest oczywista sprawa. I tutaj o dziwo ten dwa pomidory, których nie wyrwałem, które mi ślimak tutaj ugryzł. One żyją. Jeden i drugi. Nie wyrywałem ich. Zostawiłem. Miałem w planach, w planach puścić wilka, który tu urósł. Ale wilka zostawię, tego puszczam dwa pędy, bo ten jest niepewniejszy, ten jest bardziej pewniejszy. A to są fajne odmiany. Znaczy ten to może nie, ale ten Black Elephant. To jest fajna odmiana. Czarna. Jest ich parę, tam w tamtym tunelu są chyba dwa, tutaj są dwa. Tutaj co tak samo mi ślimak uszczypał też. Puściłem, znaczy planowałem, znaczy planuję puścić wilka, a tu mam tą część, która ten ślimak przegryzł i proszę. To pójdzie w doniczkę. No i jeszcze parę planuję takich wilków właśnie yy, namoczyć i zrobić z nich taką rozsadę pomidora. No i co dalej? Tutaj jaki już jest piękny wilk. Trzeba będzie go namoczyć. Co to jest za odmiana? Duma Syberii. Bardzo fajny, malinowy, duży. Też go w doniczkę albo znajomemu. Zobaczymy, no zobaczymy. Yy, tutaj tę rzodkiewkę to skończyło się już z tym. Tu pójdą ogórki, jeszcze ogórków mam tyle. Tu jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści pięć, no i tutaj po trzy, po cztery, tu jeszcze jakieś. Czekam, żeby te liście się chociaż wykształtowały. Także ten, ta nadstawka nad, taka nad ten baldachim, bardzo dobra sprawa, szkoda, że, że wcześniej nie wpadłem. Tutaj chyba też nic z marchwi, z tego nic nie będzie, nie wiem czemu. Chyba już przestanę sadzić to, bo szkoda pieniędzy na nasiona wydawać, bo nie wiem. Ziemia albo... Tutaj są z rozsady tej, której miałem w domu. Udało mi się parę sztuk. Tu jest prawdopodobnie słonecznik, tu tylko jeden wyszedł. No i tak to wygląda. Yy, z tych kos, bo znalazłem trzy, one są pra praktycznie są yy, takie same, chociaż tam firmy, firmy się różnią. Wiadomo, że to wszystko H R L jest. Ale wymiary rozstawy śrub, tych, tych kołnierzy do sprzęgła środkowego, do gaźnika, to, to wszystko jest to samo. Średnicy tych rurek, wszystko jest to samo. Także wydaje mi się, że przynajmniej jedną, no ten silnik jest sprawny, tylko resztę, no sprzęgło, sprzęgło jest trochę wytarte tam. No to sprzęgło wezmę z innego silnika, bo to rozstaw ten, tych, tych śrub mocujących te sprzęgło jest to samo, co w tamtych, bo mierzyłem. Jednego już tamtego rozebrałem.
Także wydaje mi się, że jedną podkaszarkę z tego złożę spokojnie. No i dwa zapasowe silniki, może jeden zapasowy, tylko, tylko nie mam tych, w żadnym tym zestawie, który znalazłem, nie było tych szelek, żeby zawiesić, co się zakłada na siebie i się podkaszarkę wiesza na sobie. No i jedna głowica jest tylko ta z żyłką, ale coś się wymyśli, damy radę. Dobra, nie zanudzam was. No i dobra, doniczki umyte, zostawiłem tutaj. Niech się wyschną. Wyschną jak rozsadę jeszcze to umyję te doniczki. Zabieram do suszarni. Tutaj się moczy już yy, popiół w tej ciepłej wodzie. To tak te dwieście gram, no to ja, tak, ja to nigdy tak nie patrzę na jakoś tak, żeby to tak dokładnie. Ja wszystko na oko robię. No. Wiadomo, że to trzeba będzie jeszcze rozcieńczyć z wodą, także yy, W C tu jeszcze nie ma, no jakoś się nie mogę za niego zabrać, materiał leży. No ale tu to drzewo, co wykopałem, gdzieś tam powoli zaczyna odrastać. No to zaczęło teraz kwitnąć, muszę to... No najpierw muszę to wyciąć. To jest chyba ten bez. Tutaj tak samo się nagromadziło. No bo wiadomo, jak się zaczyna w lutym, w tym roku, jak, jak zimy po prostu nie było, jak się tu zaczynało grzebać, no to drzewa jeszcze nie kwitły, no teraz drzewa zakwitły, no to jest inaczej to wygląda. No ale już niedługo się za to wezmę. Tu jeszcze widać, yy, dzisiaj wcześniej jak przyszedłem, była po deszczu, była dotąd gdzieś woda, także tu jest dołek niedolany, ale chyba nie będę już tego ruszał. Chociaż cement mam, ale chyba już tego nie będę ruszał. Dobra, czas się zbierać, bo gdzieś tam w oddali się bardzo, w oddali bardzo grzmi. Radia teraz słucham też i zapowiadają jakieś burze. Także trzeba się zbierać do domu. A to zostawię tutaj. Mamy dwadzieścia cztery stopnie, termometr u góry. No i zobaczymy. No. W tym roku trochę mniej tych pomidorów. Zobaczymy. Tutaj, tutaj jest wąski chodnik. Właśnie to też tak mi teraz przeszło na myśl, przez myśl, przepraszam. Tu jest taki wąski chodnik z tych płytek, które robiłem. Natomiast tutaj był ten stary tunel, gdzie on był szerokości dwa i pół metra. Chodnik był półmetrowy z tych płytek. I tak mi przeszło, przeszło, przeszło przez myśl, żeby po sezonie po prostu nie zrobił tu chodnika z tej małej płytki. Ona ma chyba dwadzieścia trzy centymetry bodajże. No to jest połowa tego. No to zawsze te rośliny można by było trochę gęściej posadzić, to by tu weszło trochę więcej. No bo szkoda miejsca, no jest dużo nie zagospodarowanego miejsca.
A tu jest bodajże raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście pomidorów, jedna papryka, no i dwa pomidory w doniczce. A to jest mało. Ja tu potrafiłem, jak miałem tylko jeden tunel, ten stary, to potrafiłem tutaj około trzydziestu pomidorów sadzić. Było gęsto, ale było. No nie wiem, pomyśl, przemyślimy sprawę, bo chodnik jest za duży na ten tunel. Zdecydowanie jest za duży. Też w międzyczasie sobie taką zasuwę zrobiłem, bo nie lubię, jak co po niektórzy sąsiedzi mi się po prostu bez pytania ładują. A tak to się zamknie od środka i, i tyle. I pamiętajmy zawsze, żeby zamykać za sobą, bo to jest nasze, nasze dobro. My płacimy co roku składkę na to, my sadzimy i żeby nam nikt tego nie zabierał. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam.